Czy Zodiac Cancer to kolejny kołowrotek, który złamie wszelkie stereotypy związane z chińską jakością? Ja mam na imię Wojtek, a to jest kanał Wrzos Fishing T V. Zapraszam do oglądania. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Wrzos Fishing T V. Zaprezentuję Wam dzisiaj kolejną moją maszynkę. To już czwarty kołowrotek, który zakupiłem na AliExpress i po jakichś dwóch tygodniach dotarł do mnie. Oczywiście byłem bardzo ciekawy tego kołowrotka, dlatego po prostu zrobiłem bardzo szybki unboxing. Chciałem zobaczyć, czy wszystko jest w porządku, czy wszystko się zgadza. Także dzisiaj taka moja opinia, recenzja na sucho tego kołowrotka. Zajrzyjmy zatem do środka. Pierwsze, co rzuca mi się w oczy, to taki europejski standard, ponieważ w tym całym zestawie, który tutaj się znajduje, w zasadzie otrzymujemy taki oto goły kołowrotek. Co to oznacza? Po prostu yy, większość kołowrotków, które kupowałem na naszym yy, krajowym rynku, po prostu tak do mnie docierały. Pudełko, kołowrotek, bez żadnych jakichś tam dodatków. Wszystkie kołowrotki, które zakupiłem w Chinach, mam, jest to już mój czwarty kołowrotek zakupiony na AliExpress. Firmy, u których kupowałem te kołowrotki, przyzwyczaiły mnie, mnie do takiego swoistego standardu, ponieważ otrzymywałem, i nie były to przecież kołowrotki z najwyższej półki cenowej, tylko kołowrotki gdzieś na poziomie około dwustu złotych. Otrzymywałem do tego jakiś dodatek w postaci chociażby tego woreczka ochronnego, do którego można w czasie gdzieś tam jakiegoś transportu zapakować nasz kołowrotek i przede wszystkim zabezpieczyć przed jakimiś tam uszkodzeniami. Dodawali jakieś inne dodatki w postaci jakichś podkładek, powiedzmy regulujących szpulę w celu poprawy na przykład nawoju linki, jeżeli zachodziłaby taka potrzeba. No do takiego standardu przyzwyczaiły mnie te firmy. Natomiast tutaj taki typowo europejski, krajowy standard. Ale dobrze, skupmy się zatem na naszym kołowrotku. Ok, woreczek na bok. No moi drodzy, moim oczom ukazał się naprawdę zgrabny kołowrotek. Dokręcę tutaj korbkę. Jak widzicie, korbka jest łamana, także jest to naprawdę takie fajne ułatwienie, bo nie wszystkie korbki w kołowrotkach chińskich no, są tak wykonane. Przeważnie są to korbki nakręcane i żeby je, żeby kołowrotek schować gdzieś tam do woreczka czy z powrotem do pudełka, trzeba korbkę po prostu odkręcić. Tutaj mamy korbkę łamaną. Oczywiście jest to już mój drugi kołowrotek właśnie z taką korbką. Korbka metalowa, łamana, dokręcę tylko. No i popatrzmy sobie. Za niespełna dwieście złotych, sto dziewięćdziesiąt siedem bodajże zapłaciłem za ten kołowrotek. Regularna cena to jest około dwieście dziesięć złotych, w zależności też od kursu dolara. Tyle regularnie, w tak regularnej cenie sprzedawany jest ten kołowrotek na AliExpress. Oczywiście przy jakichś kuponach sklepowych, przy innych jakichś tam rabatach. Mówię, udało mi się zbić cenę o jakieś tam dwanaście złotych. No i ten kołowrotek kupiłem poniżej dwustu złotych. Kołowrotek wykonany w pełni ze stopu metalu, czyli jego body, korpus, rotor są wykonane ze stopu metalu. Szpula jest aluminiowa i mimo materiału, jaki został użyty do produkcji tego kołowrotka, sama maszynka jest naprawdę stosunkowo lekka. Waga tego kołowrotka, sprawdzałem go na wadze dwieście dziewięćdziesiąt pięć gramów, a więc zgodna z opisem. Kołowrotek bardzo fajny, taki nowoczesny design, taka wyrazisty, taki wyrazisty korpus, rotor. Naprawdę bardzo fajny kołowrotek, dobrze się prezentuje w kolorze takim grafitowym.
złamanym oczywiście tą czerwienią, szpula czerwona, ten, taka wstawka z tyłu czerwona. Naprawdę wygląda to bardzo fajnie. No i co mogę powiedzieć więcej o tym kołowrotku? Konstrukcja zwarta, dobrze spasowana, nie wyczuwam żadnego luzu na rotorze, nie wyczuwam tutaj tych luzów takich podłużnych na korbce. Jeżeli chodzi o jego pracę, praca płynna, powiedziałbym poprawna. Myślę, że ten kołowrotek jest niedosmarowany, jak większość zresztą chińskich kołowrotków. Wspominałem Wam to wiele razy przy okazji moich unboxingów. Dlatego warto po zakupie otworzyć taki kołowrotek i go przesmarować. Zrobię to niedługo, zajrzę do środka, przesmaruję i taką już obszerniejszą recenzję umieszczę na moim fanpage'u na Facebooku. Oczywiście do odwiedzenia którego Was zapraszam. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Ale mimo to bardzo fajna praca. Tak jak mówię, praca płynna, poprawna. Mam wrażenie po prostu, a jest to mój czwarty <laughs> kołowrotek, że tą pracę myślę jeszcze poprawi e, przesmarowanie tego kołowrotka. Kolejna rzecz, hamulec. E, tutaj płynnie to wszystko pracuje. E, dosyć precyzyjny. Także chodka taka niedokuczliwa, <laughs> ponieważ trafił mi się już kołowrotek, gdzie jest to naprawdę przy holu jakiejś większej ryby dosyć głośno tak pracuje, jest tam mocna chyba sprężyna zastosowana. Tu jest to wszystko naprawdę bardzo mm, miłe dla ucha, o tak to powiem. Także tutaj trudno się doczepić. Szpula też tutaj jakiegoś luzu specjalnie nie ma. Wszystko naprawdę spasowane i naprawdę bardzo, bardzo fajny kołowroteczek. Tutaj sprawdzimy hamulec, ta blokada biegu wstecznego praktycznie działa od razu, także też tu nie ma żadnego luzu. Niestety trafiały mi się kołowrotki zakupione u nas w Polsce, gdzie naprawdę kołowrotek markowy, oczywiście mówię tu o kołowrotkach na poziomie dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych, że tutaj niestety, ale ten luzik, ta korbka troszeczkę do tyłu odbijała. Tutaj słuchajcie, wszystko elegancko spasowane, naprawdę nie ma się do czego tutaj doczepić. Kabłąk taki dosyć masywny, ta, ten pręt właśnie z którego wykonany jest kabłąk. Sprężyna mocno, mocna, dobrze odbija. Zobaczymy sobie tu elegancko. Tulejka prowadząca żyłkę, wszystko tu fajnie pracuje. Także naprawdę bardzo fajny kołowrotek. Jest to premierowy kołowrotek. Meredith wypuścił go bodajże w tym roku. Jest to taka nowość u Mereditha. Bardzo, bardzo przyjemny kołowrotek. Sama rączka, jak Wam wspominałem, jest łamana, metalowa, knobik powlekany gumą. Bardzo fajnie, dobrze leży w dłoni. No i dobrze, jeżeli chodzi o jego rozmiar, to tak jak mówię, jak na moje oko jest to troszeczkę zawyżona rozmiarówka, bo cztery tysiące uważam jest to lekka przesada. Na pewno nie jest to kołowrotek w tym rozmiarze. A żeby się przekonać, mam tutaj swoją już dosyć wysłużoną dajwę, dajwę Revros. No i możecie sami sobie zobaczyć. Ta dajwa naprawdę prezentuje się masywniej, aczkolwiek ma nawiniętą plecionkę i jest to rozmiar trzy tysiące. Także na pewno, na pewno ta dajwa wygląda masywniej. Tak więc Zodiac Cancer, mimo że jest określony w rozmiarze cztery tysiące, to nie będzie rozmiar cztery tysiące, tylko myślę, że te trzy tysiące, dobre, dobre trzy tysiączki, taki rozmiar. Szpula jest taka, bym powiedział, smuklejsza, ma mniejszą średnicę, ale jest troszeczkę, troszeczkę dłuższa. Tutaj mówię o tym elemencie, gdzie nawijamy linkę, także tutaj jest troszeczkę dłuższa, ale spokojnie plecionka, którą będę nawijał na ten kołowrotek w rozmiarze jeden zero, czy jakaś czternaście, spokojnie tutaj ją nawinę, sto pięćdziesiąt metrów plus jeszcze jakiś na pewno podkład będzie trzeba podłożyć. osiem, osiem łożysk, siedem porozmieszczanych tam w różnych miejscach. Na pewno łożysko tutaj w knobiku się znajduje, łożyska w korpusie, łożysko pod szpulą, przy łożysku oporowym też będzie dodatkowe łożysko na pewno umieszczone.
Konstrukcja gdzieś tam jest uszczelniana, wynika to z opisu. Będę go smarował, no to sobie go dokładnie obejrzę. Także jeszcze raz przypominam, że zrobię recenzję tego kołowrotka szerszą już na moim fanpage'u. Będziecie mogli wraz ze mną zajrzeć i obejrzeć ten kołowrotek od środka podczas właśnie mojego serwisu. Moi drodzy, myślę, że kolejny e, fajny, dobry zakup na AliExpress udało mi się zrobić. W moje ręce wpadł naprawdę bardzo zgrabny, fajny, dobrze spasowany kołowrotek. Tak jak powiedziałem, w pełni metalowy, no i stosunkowo lekki. Będę używał go przy spinningach głównie sandaczowych, no ale również w sezonie szczupakowym również będzie używany przeze mnie. Także czekają go na pewno, czeka go na pewno intensywny czas nad wodą w maju i w czerwcu na sandaczach i to właśnie sandaczowe spinningowanie dopiero, myślę, pokaże, co za sprzęt udało mi się kupić. Także przy okazji tych wypraw będę mógł na pewno podzielić się wtedy z Wami takimi już naprawdę konkretnymi wrażeniami, już takich konkretnych testach, testach takich bojowych. Mam nadzieję, że da mi sporo ładnych ryb i przede wszystkim pięknych chwil nad wodą, gdzie będę przy pomocy tego kołowrotka holował piękne ryby. No i mam nadzieję, że jakieś trafią się życiówki w tym sezonie. To tyle na temat tego kołowrotka. Jeżeli ta recenzja Wam się podobała, nie zapomnijcie oczywiście o tej łapce. Zachęcam Was również do komentowania moich filmów. A jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, a będziesz na bieżąco informowany o kolejnych nowościach, które dla Was będę przygotowywał. Także dzięki wielkie za oglądanie, za to, że jesteście. No i oczywiście zapraszam Was do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.